Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o tym, jak znaleźć swoją drogę, jak tę drogę e, rozpoznać jako drogę Bożą. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, twój Bóg, pouczający cię o tym, co pożyteczne, kierujący tobą na drodze, którą kroczysz. O, gdybyś zważał na me przykazania, Stało, stałbyś, stałby się pokój twój jak rzeka, a sprawiedliwość twoja jak morskie fale. Twoje potomstwo byłoby jak piasek i jak jego ziarnka twoje latorośle. Tutaj prorok Izajasz daje nam świadectwo tego, że trzymanie się prawa Bożego, Bożych przykazań jest dla człowieka pożyteczne. To znaczy my musimy sobie jakby <laughs> uświadomić to, że Boże przykazania są po prostu dobre. Bo czasami możemy w ogóle o tym nie myśleć, to znaczy e, być ludźmi wierzącymi i przyjmować Boże przykazania, dlatego że pochodzą od Pana Boga. Jestem osobą religijną, wierzę w Boga, On daje mi przykazania, więc ja je przyjmuję. I to jest, moi drodzy, logiczne i wystarczające, to znaczy możemy się nad tym zatrzymać i tak żyć i dostąpić zbawienia. Nic nie szkodzi. Ale jeżeli nam to przestaje działać, to mamy pewien problem, no, a w zasadzie duży problem, bo można uznawać Boże zasady, prawo Boże, że pochodzi od Boga i że należałoby go przestrzegać, ale e, mimo tego uznawania Boga jako prawodawcę, e, możemy tego prawa nie przestrzegać. I to jest, moi drodzy, doświadczenie e, wielu z nas, albo inaczej, nawet doświadczenie wszystkich z nas, tylko doświadczenie, z którego nie każdy z nas zdaje sobie sprawę. Nigdy nie usunięto by ani nie wymazano twojego imienia sprzed mojego oblicza. Moi drodzy, prorok Izajasz mówi, że gdyby ludzie przestrzegali Bożych przykazań, to zawsze żyliby w zażyłości z Bogiem. No ale właśnie, czy Bożych przykazań da się przestrzegać? Ktoś by powiedział, tak, no przecież mamy dziesięć przykazań, są one klarowne, jasne, nie pozostawiają zbyt wiele do dyskusji. Jak mam nie zabijaj, nie kradnij, no to nie zabijam, nie kradnę i przestrzegam tych Bożych przykazań. I to, moi drodzy, z jednej strony prawda, to znaczy my możemy dojść do takiego etapu, że w swojej drodze życiowej będziemy przestrzegać dziesięciu przykazań i nie będziemy ich łamać. To znaczy będziemy w takim stanie żyli, w którym Nie, potem, nie popełniamy grzechów ciężkich. I to, moi drodzy, jest dla nas osiągalne. Ale Pan Bóg nie zatrzymuje się nad tym, że sam w sobie zachowuje te dziesięć przykazań, że w osobie Jezusa Chrystusa, objawiając się nam, zachowywał prawo. Jezus przestrzegał tego prawa absolutnie do końca i też takich standardów żąda od każdego z nas. To znaczy Bóg się nie zadowala byle czym, aby być mniej więcej w porządku. Bóg żąda od nas doskonałości. Jeżeli chcemy się od Niego przybliżyć, to musimy być doskonali. I ta doskonałość nie jest dla nas obca, ona jest jasna, wiemy, na czym polega. Tylko chodzi o to, że my sami z siebie nie możemy tego dostąpić. To jest dla nas niewykonalne, bo jeżeli zaczniemy zastanawiać się, jak w sposób doskonały wypełnić któreś z przykazań, nie aby je spełnić, aby było wykonane, aby odhaczyć, tylko w jaki sposób je wypełnić w sposób doskonały, to okazuje się, że otwierają się przed nami szerokie perspektywy. I okazuje się, że popełniamy wiele grzechów lekkich, nawet jeżeli odrzucimy te ciężkie, śmiertelne od siebie i nie jesteśmy doskonali, nie jesteśmy idealni. I to, moi drodzy, blokuje nas przed przystąpieniem do bliskości z Bogiem, bo skoro Boga odrzucamy, nie, przy, nie wypełniamy Jego prawa w sposób doskonały, nie dorównujemy do Jego standardów, to nie możemy wejść w, z Nim w zażyłą relację. Sami, moi drodzy, też tego doświadczamy w życiu międzyludzkim. To znaczy, jeżeli mamy pewne zasady, pewne wymogi wobec ludzi, tych, których dopuszczamy do siebie, to jeżeli ktoś tego nie przestrzega, nie, nie spełnia tych naszych standardów, to go do siebie nie dopuszczamy. Jeżeli nie chcemy mieć nic wspólnego na przykład z osobami, które były karane, no to nie będziemy zadawać się z recydywistami. Nas to nie interesują takie klimaty. I, i cokolwiek by innego się działo, no tej osoby nie dopuścimy do siebie jako naszego przyjaciela. Może gdzieś tam być koło nas, ale nie będziemy siebie zawierzać, bo nie mamy ufności wobec niej. I tak, i tak samo, albo jeszcze bardziej patrzy na nas Bóg. Jeżeli my mówimy Mu nie, popełniając grzechy, nie przestrzegając Jego prawa, no to Pan Bóg się nam nie narzuca i nas do siebie nie przyciąga, bo, bo my mówimy Mu, że nie chcemy, że mamy inne zasady postępowania. Ale moi drodzy, czy wobec tego jesteśmy w jakiejś sytuacji takiej beznadziejności? To znaczy, czy my nie możemy już w żaden sposób wejść w relację z Panem Bogiem? No skoro przykazania są, a my możemy je spełnić tylko pobieżnie, ale nie w sposób doskonały, nie na sposób Boży, to czy nie możemy stać się Jego przyjaciółmi? Otóż, moi drodzy, istnieje pewna możliwość i o tym mówi nam Ewangelia według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przymawiają swym rówieśnikom: Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biad- biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią: zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jedno, jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Więc moi drodzy, tutaj widzimy w Ewangelii Jana i Jezusa jako ludzi, którzy nie spełniali ludzkich oczekiwań. To znaczy nie postępowali tak, jakby ludzie się po nich spodziewali, bo, bo czego by się ludzie spodziewali? No zachowań standardowych. To znaczy asceci zawsze byli uważani za dziwaków, to jasne w przypadku Jana, no a po Jezusie jako nauczycielu spodziewano by się, że z grzesznikami nie będzie się zadawał. I oczywiście niektórzy po prostu tak na to patrzyli, a inni jeszcze dodatkowo wykorzystywali to jako sposobność do atakowania jednego i drugiego i dyskredytowania obu. Ale moi drodzy, Jezus Chrystus, kiedy przyszedł na świat, On nie postępował według ludzkich zasad. A jakie są ludzkie zasady? Jakie my je mamy? Jako ludzie. Nie tylko ci nauczyciele żydowscy, nie tylko pokolenie żyjące za czasów Jezusa. No generalnie mamy takie zasady, że postanawiamy nie postępować zgodnie z prawem Bożym. Owszem, czasem nam się zdarza postąpić zgodnie, ale generalnie bardzo często od tego odchodzimy. A więc postępowanie Jezusa polegało na tym, że On zawsze szedł drogą Bożą. I też Jana Chrzciciela pokazuje jako człowieka, który również tę, tą Bożą drogą szedł, chociaż na zewnątrz ona wydawała się inna, bo obaj przestrzegali Bożego prawa. Oczywiście Jan, Jan sam z siebie nie mógł tego dokonać w sposób absolutny do końca doskonały, bo był wyłącznie człowiekiem i z natury swojej standardom boskim nie mógł dorównać. Jezus oczywiście tak. I w związku z tym, że Jezus przeszedł tą drogą ziemskiego życia, żyjąc zawsze zgodnie z wolą Bożą, zawsze postępując tak, jak Bóg uważał to za słuszne, bo w jego przypadku jest to niezwykle logiczne, inaczej by się po prostu nie dało. I skoro Jezus tę drogę przeszedł, a my jej w stanie nie jesteśmy przejść, to znaczy, że potrzebujemy Jezusa Chrystusa, aby ta Jego droga stała się drogą naszą. To znaczy my potrzebujemy powierzyć się Mu, aby On w naszym imieniu tę drogę przeszedł. I tę rzeczywistość nazywamy Przeróżnie, chrztem świętym, łaską odkupienia, zbawieniem. To jest właśnie podpięcie się pod zasługi Jezusa Chrystusa. Oczywiście tą największą zasługą, której my w życiu pragniemy, oczekujemy, z której korzystamy, jest zbawienie, które Jezus poniósł na krzyżu umierając. Ale my, moi drodzy, żeby się do Jezusa w ten sposób przybliżyć, potrzebujemy wejść z Nim w zażyłą relację, to znaczy związać się z Nim, przybliżyć się do Niego. A ponieważ Jezus jest też nie tylko Bogiem, ale i człowiekiem, jest to dla nas możliwe. Wcześniej ze względu na naturę to możliwe nie było, bo istniała no, różnica, przepaść całkowita między stworzeniem, czyli ludźmi, a stworzycielem, czyli Bogiem. A teraz w osobie Jezusa Chrystusa, który przyszedł na świat, ta, ta, ta przeszkoda została zniesiona. Nie ma, nie ma tej przepaści między nami a Jezusem. Więc my, jeżeli wchodzimy w tę relację, jeżeli chcemy się do Niego przybliżać, to wchodzimy w ten związek, stajemy się Jego przyjaciółmi, przyjmujemy Jego miłość i, moi drodzy, naśladując Go, przejmując Jego cechy postępowania, w sposób niejako przez przypadek zaczynamy postępować inaczej. To znaczy okazuje się, że zaczynamy wypełniać Boże prawo, ale to wypełnienie Bożego prawa nie jest podyktowane tym, że ja widzę przykazania, patrzę w nie głęboko, szukam w nich doskonałości Bożej i próbuję nim spro- im sprostać, bo to jest niemożliwe. To się nie udaje. Jeżeli <laughs> twierdzimy, że nam się udaje, to znaczy, że sami siebie oszukujemy i ten nasz wzrok jest jeszcze niewyrobiony. Ale jeżeli zjednoczymy się z Jezusem Chrystusem, to znaczy otrzymujemy Jego łaskę, przyjmujemy dar świętości pochodzący z zasług Jego śmierci i zmartwychwstania, to wówczas zaczynamy rozpoznawać, konfrontując się z tymi przykazaniami, czyli patrząc na siebie i patrząc na przykazania, że wow, wypełniam je lepiej niż wypełniałem wcześniej, a w ogóle o nich nie myślę. Myślę o nich tylko, kiedy zastanawiam się nad miłością do Pana Boga, jak ona się rozwinęła. I to, moi drodzy, doświadczenie nazywamy stanem uświęcenia. To się dzieje w ludziach, to jest, że tak powiem, standard, tak powinno być. Może nie każdy z nas i nieczęsto jest w stanie widzieć to w drugim człowieku albo i w sobie, ale tak rzeczywiście się dzieje, że przykazania raptem zaczynają wypełniać się same. I one są nam bardzo potrzebne, bo one są niezależne od nas i dzięki nim jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ta nasza relacja rzeczywiście przez sakramenty, przez modlitwę osobistą yy, i przez wszelkie inne instrumenty, jakie w życiu mamy, czy ona się pogłębia, czy też nie, czy jakieś stawiamy granice Jezusowi, który do nas przychodzi, czy też redukujemy.
te, te przeszkody, jeżeli je redukujemy, to automatycznie grzechy stają się coraz lżejsze i lżejsze. A więc przykazania, moi drodzy, są nam niezwykle ważne, ale to, o czym mówi prorok Izajasz, jest dla nas nie do osiągnięcia. Czyli nie możemy sami założyć, że tak, to ja teraz poznałem wszystkie Boże przykazania, wszystkie je teraz wypełnię i, i dostąpię świętości. Moi drodzy, nie ta kolejność. Dostąpię świętości za wszelką cenę. Przyjmę ją od Jezusa Chrystusa, a On mnie przemieni i ja wypełnię Boże prawo. I ja sprostam Bożym przykazaniom, ale wyłącznie dzięki łasce Chrystusa, który szedł drogą Bożą, a nie drogą ludzką. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.